Cześć, mam na imię Ania i jestem mamą 3-miesięcznej Gabrysi. Od samego początku karmimy się piersią, ale jakiś czas temu zaczęły się problemy. Mała była niespokojna, odrywała się od piersi, płakała. Miałam wrażenie, że jest głodna, że nie dojada. Dlatego postanowiłam poszukać pomocy przez internet. I tak znalazłam wróżkę Cycuszkę. Muszę przyznać, że nazwa sama już bardzo mnie rozśmieszyła i zaintrygowała, dlatego postanowiłam sprawdzić. Przeczytałam opinię, zadzwoniłam pod wskazany numer i tu już pierwszy plus, rozmowa z bardzo sympatyczną Anią, która umówiła mnie na konsultację z Ewą. Muszę przyznać, że to najlepiej zainwestowane pieniądze w całej mojej przygodzie z macierzyństwem, ponieważ Ewa jest niezwykle sympatyczną, uprzejmą, miłą i komunikatywną osobą, a do tego bardzo, bardzo kompetentną, posiadającą ogromną wiedzę, którą potrafi przekazać na odległość. Efekty tej konsultacji przerosły moje najśmielsze oczekiwania, ponieważ jeszcze tego samego dnia zaczęłam karmić małą bez nakładek, co wcześniej wydawało się nie do pomyślenia, mimo wielokrotnych prób. Dlatego jeśli jesteś karmiącą mamą i potrzebujesz pomocy, bardzo polecam wersję online. Naprawdę nie ma się czego bać. A już naprawdę w szczególności polecam Wróżkę Cycuszkę, ponieważ dziewczyny wykonują kawał dobrej roboty. Trzymam kciuki za wszystkie karmiące mamy, no i za Wróżkę Cycuszkę oczywiście też, chociaż za nią nie muszę, bo dziewczyny na pewno sobie świetnie poradzą. Pozdrawiam serdecznie, razem z Gabrysią.